Tak się z wami żegnałem z tymi recenzjami, a tutaj jednak coś mam. No jak można było nie kupić po prostu, no, najlepszego zestawu Lego City w tym roku. Naprawdę się postarali. Zapraszam na recenzję yy, furgonetki z lodami. A tak w ogóle, no to cześć, z tej strony Piotr, kanał Peter i Minifigurki. Ja dzisiaj zajmujemy się właśnie furgonetką z lodami. Numer katalogowy tego zestawu no to sześćset dwa pięćdziesiąt trzy. Pochodzi ten zestaw z serii Lego City i tutaj rzeczywiście on robi duże wrażenie. I tutaj ten zestaw został wydany w roku dwa tysiące dwudziestym. Dostajemy dwieście elementów, trochę za dużo dwójek i zer. Cena katalogowa no to siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ja go dorwałem troszeczkę taniej. No to dzisiaj sobie zrobimy tak, będzie speed build, unboxing, no i już teraz się zabieramy za unboxing. Zapraszam! No i pięknie. Jeżeli chodzi o ten zestaw, no to dostajemy tutaj ogromną ilość naklejek, jak na taki mały zestaw. Tutaj już nawet na samym wejściu nas informują, że tych naklejek będzie bardzo dużo. No ale tutaj akurat w tym zestawie mi to nie przeszkadza, bo on się mi naprawdę podoba. Tył się tutaj prezentuje tak, ja troszeczkę nie rozumiem, dlaczego ta pani ucieka przed potencjalnym yy, kupicielem <laughs> tego loda. Yy, no co, no stówy nie chce zarobić? Trochę dziwne. A ten pies jeszcze lepiej tutaj biegnie. Tutaj jakieś triki, chce się popisać przed tą dziewczyną, że rzeczywiście dużo potrafi, bo jednak <laughs> taka okazja się często nie zdarza. I tutaj właśnie chciałbym już zobaczyć, co jest w tych, ile jest tutaj woreczków. Może jeszcze tutaj pokażę wam te wszystkie informacje. Tutaj u góry jeszcze jakaś scen-, scenka, jak już są na tej randce, a pies im towarzyszy. Więc rzeczywiście bardzo fajnie. Ja już robię ten historyczny moment, czyli otwieram ten hit według mnie tego roku. No bo rzeczywiście ten zestaw robi wrażenie i, i są, są woreczki z klockami. O, mamy dwójkę. Yy, może ja już to tutaj tak wysypię. No dobrze, i mamy puste. Dostajemy tutaj tak, taką, taki luźny klocuszek. Woreczek numer jeden i całkiem sporo kons-, y, tych konstrukcji, instrukcji. I mamy tutaj drugi taki, y, klocuszek. No i jest nasz ukochany arkusz z naklejkami. Naprawdę jest ich bardzo dużo. I tutaj właśnie, dobra, wszystko się zgadza. Więc ja się już powoli biorę za budowanie jeszcze, a jak ja nie lubię tych takich zgiętych kons-, y, instrukcji, no co mi się myli, konstrukcja z instrukcją. Czy mamy tutaj tą taką technikę? Nie, nie podświetla nam się to, co będzie na czerwono, to co dokładamy. No więc zapraszam Was na speed build.
No i jeszcze tutaj wam tylko pokażę tutaj, że mamy całkiem sporo tych klocków, więc tutaj już się bierzemy. No i będzie duża frajda z naklejeniem tych naklejek, no bo to jednak dzieciństwo, naklejanie naklejek. Więc zapraszam Was już na speed build. No tak, tak, przepiękny zestaw. Tego to nie mogę zaprzeczyć. Na speedbuildzie pewnie zauważyliście, żeby nakleić naklejkę, no to po prostu brałem klocek i sobie z boku naklejałem, ponieważ nie chciałem Was po prostu zanudzać tym, jak naklejam naklejkę. Yy, oczywiście, bardzo fajnie, gdyby to było nadruki, Ale powróciła ta frajda z naklejania naklejek. Zestaw jest bardzo sympatyczny, bardzo mały, ale ciekawy i bogaty w takie detale. Tutaj może sobie pierw omówmy figurki. Mamy tutaj takiego normalnego hipka, <laughs> śmieszną tutaj taką bluzę bez rękawów. Trzyma on już w ręku loda od swojej dziewczyny. Nie no, żartuję, no nie, chociaż nie wiadomo, co im się potem stało. Ma ona tutaj, ta pani dziewczyna, ma fajną tutaj taką koszulę z muchą. Szkoda, że nóżki w ogóle nie są zadrukowane, to jest taki lekki minus, ponieważ po prostu im się po prostu na druku pewnie nie chciało robić. Prosty tutaj wyraz twarzy i tu, tutaj mamy tylko jeden wyraz twarzy, taki radosny. No, włoski również są normalne, chociaż tutaj co do tego, co do tych włosków, to rzeczywiście mam y, bardzo fajne przeczucie, że one są jednak unikatowe. Y, mamy, dostajemy tutaj również taką fioletową y, deskorolkę. To jest taki unikatowy kolor, więc tutaj się cieszę. Y, tutaj jeszcze mamy na zmianę tego hipka, y, taki kask oraz włosy. No a tutaj mamy tradycyjnego pieska. No ale ten zestaw się nie kupuje dla figurek, tylko dla samej konstrukcji, która jest naprawdę świetna. Chociaż naklejek jest tu co niemiara, chociaż jeden nadruk się znalazł. Yy, I to się naprawdę chwali, a on jest naprawdę piękny. Yy, znajduje się tutaj u góry taki duży lód, w którym możemy tutaj różne cuda wywijać. Yy, przyjrzyjcie się, bardzo fajnie on został tutaj zrobiony, yy, aż bym go zjadł, ale chyba się nie pokuszę. I rzeczywiście robi to duże wrażenie. I tutaj właśnie mamy fajnie tutaj nawet wytajlowany taki rożek. Ym, tutaj zobaczcie, to jest taki duży kloc, tutaj jakaś czekolada, tutaj mu już nawet trochę spada. No tutaj największy jest problem to, żeby to nakleić równo. No bo jednak mm, to nie jest łatwo tak równiutko nakleić. I to jest ich taki szyld. Kolejnymi naklejkami są tutaj takie, yy, no całkiem mogłoby być to nadruk. Yy, no i rzeczywiście to nawiązuje do tego, co mamy tutaj, ponieważ jest to bardzo podobny lód, dużo napisów po angielsku, żeby było dobrze. Nie smuć się, bardzo dobre słowa na te dziwne czasy, chociaż teraz zakażenia trochę spadają, z tego, z czego bardzo się cieszę. Yy, no i tutaj mamy jeszcze takie menu, ale tutaj chyba raczej nie jest tak łatwo jak tu pokazać, ponieważ tam jest po prostu... Może ja tego loda, wiecie, ściągnę, będzie mi o wiele łatwiej mówić. To jest tutaj taki tile dwa na cztery.
I bardzo fajna jest to naklejka, taka bardziej na jeden na trzy, ale dwa na trzy, przepraszam, mój błąd. Ale fajnie to wygląda. Tutaj wszystkie lody kosztują tyle samo, czyli dwa dolary. Yy, mamy tutaj z przodu jeszcze znowu to Only the Best. Tutaj jego rejestrację i dostajemy dwie takie sztuki. Tutaj praktycznie każdej naklejki dostajemy po dwie sztuki. A oprócz tego, yy, co tutaj jest na szybie? Trochę bardzo szkoda, że to jest szyba. I jednak musimy to zakleić naklejką. No bo to jednak nie jest już taki ładny efekt. Yy, dostajemy tutaj jeszcze dużo takich świateł, więc bardzo dobrze, wszystko się zgadza, wszystkie przepisy zachowane. Tutaj z przodu właśnie te, te naklejki. Yy, z każdej strony on wygląda praktycznie tak samo, on jest symetryczny. Tutaj jeszcze bym chciał zwrócić uwagę na taką na, naklejkę mister Chill Ice Cream, Ice Cream, czyli to jest pewnie ta firma mister Chill. Yy, I to fajnie rzeczywiście sobie wymyślili. Tutaj, no u góry jakoś to się świetnie nie prezentuje, ale no powiedzmy. Tutaj mamy kolejny szyld i tutaj już naprawdę bardzo to jest podobne do tego. Yy, troszeczkę mi się tutaj ciężko to montowało, ale teraz już yy, mam wprawę. I tutaj chciałbym Wam pokazać, co znajduje się w środku. Yy, znajdują się tutaj dwa takie lody. Fajnie, że to są dwa różne kolory, że jednak nie dostajemy jednego takiego yy, samego. Więc naprawdę to się chwali. Co tam jeszcze mamy w środku? Dużo rożków, trochę lodów. Tam mamy kasę fiskalną, no i jakiś pieniążek. Tutaj mamy ciekawe takie jakby zamrażalki. Yy, tutaj mamy znowu ten napis Only the Best i tak dalej, i tak dalej. Yy, tutaj znajduje się jakby ta główna taka kabina i tutaj mogą, yy, może ta pani kierować. Tutaj rzeczywiście tego miejsca jest bardzo mało, ale no jednak wystarczy, żeby ona mogła zasuwać, żeby byle ten pan nie zapłacił jej stu złotych. Yy, <laughs> rzeczywiście, tutaj mamy jeszcze takie jakby podpórki i rzeczywiście to się wszystko trzyma. Bardzo w ogóle kolorowy jest ten wóz i zwróćcie uwagę, no czemu to mi się nie chce znowu tutaj. Widzicie, raz mi się udaje, a raz zupełnie nie. Dobra, bo tutaj troszkę to już mnie wkurza. W ogóle bardzo jaki to jest ciekawy kolor. Tutaj od dołu może to jakoś świetnie się nie prezentuje, ale jakoś to wygląda. No bo to jednak jest Lego City, to też tutaj za dużo wymagać nie możemy. I tutaj zobaczcie, bo byłoby trzeba tutaj już dokładnie wycelować. Ym, właśnie, jak już tutaj jesteśmy, no to zobaczcie, to nie jest naklejka, to jest nadruk bardzo starannie zrobiony. Skoro taki ciekawy nadruk zrobili, to dlaczego tutaj wszystkiego nie mogli zrobić nadrukiem? No troszkę szkoda, ale już nie będziemy się czepiali. Tutaj fajnie utrzymany jest ten żółty kolorek i tutaj ten pan może sobie stać i prosić o loda.
Ym, nie wiadomo, czy wyprosi, może, no nie wiadomo, może nie wyprosi. Ale tak ten hipek tutaj tak ledwo, ledwo się, tak by musiał tutaj już bardziej podskoczyć, żeby tego loda otrzymać, albo nawet wtargnąć do środka, yy, czego oczywiście mu nie życzę. Yy, rzeczywiście on ma tutaj, yy, dużo jest tutaj tych takich rożków i tutaj możecie jeszcze zauważyć wszystkie elementy zapasowe, które dostawaliśmy. No troszeczkę tego jest, nie ukrywam, ale to są takie groszowe sprawy. Ym, I rzeczywiście fajna szyba. Tutaj chyba troszeczkę mam zarysowaną, ale już chyba nie. Tam jakiś brudek na pewno był. Ym, no i wszystko to fajnie się ładnie prezentuje. Mam nadzieję, że te naklejki nie będą mi się odklejały. Bardzo ciekawe są tutaj te koła i tam rzeczywiście jak najbardziej jeździ. No i według mnie zupełnie się zgadzam z tym, że to jest najlepszy zestaw z Lego City z tego roku. Tutaj jeszcze Wam zrobię takie ujęcie. Ym, albo jeszcze Wam nawet pokażę tego hipka, jak on się prezentuje w kasku. Naprawdę fajnie, fajnie, fajnie. I teraz może już bezpiecznie jechać na deskorolce, a włoski, no to gdzieś możemy sobie z boku postawić. Ym, zestaw naprawdę robi na mnie duże wrażenie i myślę, że sprawiedliwą oceną dla tego zestawu będzie dziesięć minus na dziesięć, ponieważ jednak dostajemy tutaj ogromny arkusz naklejek, za to ten minus. Resztę, do reszty nie mam żadnych zastrzeżeń. Ewentualnie dach mogli wytajlować, no ale to oczywiście by cena jeszcze wzrosła, więc naprawdę dziesięć minus na dziesięć dla tego zestawu to jest dobra ocena. A ja się z wami żegnam, cześć i czołem, pa!